Nagrywam ten filmik dlatego, że coś dramatycznego wydarzyło się w moim życiu, ale najpierw przepraszam za scenerię. Siedzę na kiblu i w ogóle się nie ogoliłem. Mam dwadzieścia lat i myślałem, że zarost nigdy mnie nie będzie dotyczył, ale to już są oznaki starzenia. Założyłem jeszcze te perły, które kupiłem za trzy funty na eBayu. To nie są prawdziwe perły, są zrobione z plastiku. I myślałem, że będą ładnie wyglądały z moim dzisiejszym outfitem, ale skończyło się tak, że po prostu wyglądam jak męska Karyna. Klient mnie obsrał. Dosłownie zostałem obsrany, próbuję doczyścić tą rękę przez ostatnie kilka godzin, ale cały czas czuję, że śmierdzę. Wszystko się zaczęło od tego, że postanowiłem edytować swoje seks ogłoszenia, bo napisałem, że jestem versatile. Versatile, czyli oznacza, że mogę być zarówno pasywem, jak i aktywem. E, wiecie, jak działa seks homoseksualny. Miałem taką bardziej pasywną energię, bałem się ludzi, bałem się dominować drugą osobę, bo wydawało mi się, że to jest straszne, ale z drugiej strony coś mi powiedziało, że Maksym, jesteś już dużym chłopakiem, możesz eksperymentować w życiu, możesz pokonywać nowe wyzwania, więc postanowiłem, że tak zrobię. Dostałem wiadomość od pewnego faceta, który napisał, czy chciałbym, żebym go przeruchał. Wsiadłem w metro, pojechałem do niego, on mieszkał na takim troszeczkę zadupiu, ale był taki duży wieżowiec, gdzie był domofon. Ja zadzwoniłem na domofon i w ogóle nie umiałem wcisnąć, chyba przez przypadek alarm włączyłem. Próbowałem kilkukrotnie, tam ktoś do mnie gada przez domofon, ja w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi. I facet na recepcji się na mnie gapił tak krzywo, bo chyba myślał, że jestem jakiś upośledzony, że nie umiem używać domofonu. Więc ja już byłem trochę wkurzony, bo byłem wtedy chory, byłem spocony. I on był taki lekko otyły, ale w takim pozytywnym słowa znaczeniu, bo był w miarę, w miarę słodki był. W ogóle podobają mi się czasem tacy lekko grubsi faceci, zwłaszcza jak mają taką tyłek troszeczkę grubszy, to jest taki mój personalny fetysz. I próbowałem w niego wejść i miałem na początku dosyć duży problem, bo miał strasznie ciasną dupę. Jakby nie wiedziałem, że dupa może być taka ciasna, chyba kiedyś też taką miałem, to było dawno temu, ale próbowałem przez jakieś piętnaście minut w niego wejść i w końcu się udało, to był bardzo powolny proces. Albo może mój penis jest taki duży. Nie mogę na to patrzeć. Postanowiłem użyć tej nowej, dominującej energii i zacząłem go bzykać. Nie ukrywam, że nawet mi się spodobało. Myślę, że będę dużo częściej aktywem, bo nawet fajnie było. Zauważyłem w pewnym momencie, że na prezerwatywie są odchody. Takie lekko wodniste, ale na początku to zignorowałem, tylko kontynuowałem dalej. Później zauważyłem, że jest ich trochę więcej. Więc ja w ogóle powiedziałem do klienta, czy na pewno się wyczyściłeś przed stosunkiem, bo mamy troszeczkę tutaj odchodów na prezerwatywie.
E, On się troszeczkę zawstydził, ale nie mieliśmy ogólnie z tym jakiegoś dużego problemu, po prostu przetarłem i postanowiłem kontynuować. Jakoś nie zwracaliśmy na to uwagi, więc ja go dalej bzykałem przez następne parę minut i później postanowiliśmy zmienić pozycję. To była zupełnie inna pozycja, więc jakby przekładamy się i ogólnie mój penis wyszedł mu z odbytu na chwilę i poleciała sraka <laughs> dosłownie na moją rękę i na brzuch. Może nie aż tak dużo, nie chcę aż tak bardzo tego dramatyzować, ale była sraka dosłownie na mnie. Taka wodnista. Trochę poszło na prześcieradło. Troszeczkę przestraszyłem na początku, bo nie miałem jeszcze takiej sytuacji, żeby ktoś mnie obsrał. Więc jakby klient się bardzo zawstydził, ja poleciałem od razu do łazienki jak najszybciej, żeby zmyć z siebie te odchody. I później stało się coś jeszcze śmieszniejszego. Otóż ja mówiłem, że byłem chory wcześniej i nagle poleciała mi krew z nosa. Dosłownie zaczęła mi lecieć krew z nosa, jak byłem pod prysznicem. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałem taką sytuację. Ostatni raz leciała mi krew z nosa jakieś półtora roku temu albo dwa lata temu. Więc może to był po prostu ten napływ energii i adrenaliny po tym, jak postanowiłem być bardziej dominujący. Byłem obsrany, spocony, zakrwawiony, przetarłem się. I ogólnie klient był bardzo sympatyczny, trochę się zawstydził, ale się zaśmialiśmy ostatecznie z tej całej sytuacji. Ogólnie nie doszedłem i on też nie, bo po prostu, wiecie, sraczka przerwała nam stosunek w środku. Zmyłem z siebie tą srakę, miałem chusteczkę taką, którą trzymałem przy nosie, bo dosłownie mi krew leciała z nosa cały czas. I on postanowił mnie po prostu ruchać dalej. I dosyć szybko doszedł, ja też doszedłem, więc ostatecznie stosunek zakończył się w miarę pomyślny sposób. Ja ogólnie miałem całe mokre włosy, bo wyszedłem spod prysznica dosyć niedawno. Schodzę na dół. Ten ochroniarz, który wcześniej się na mnie krzywo gapił, przez to, że ja ogólnie jestem upośledzony i nie miałem używać domofonu, to on się znowu na mnie tak trochę patrzył dziwnie. I nie dziwię się w ogóle, bo byłem e, przez godzinę, wyszedłem w tych samych ciuchach, co wchodziłem, jeszcze miałem mokre włosy, tak jakbym wychodził spod prysznica, więc jakby można się domyśleć, o co chodzi. Miałem to z własnego doświadczenia, kiedy był koronawirus i był lockdown, to ja postanowiłem, że e, pójdę do hotelu w Londynie, bo chciałem sobie dorobić trochę kasy na boku z moimi stałymi klientami, których miałem w Londynie i nie miałem za bardzo gdzie ich spotkać, więc postanowiłem, że spotkamy się w hotelu. Ja zaprosiłem klienta do środka, klient wchodzi, później wychodzi. Później klient znowu wchodzi, kolejny i wychodzi. Ja ogólnie byłem popierdolony, bo zapomniałem, że trochę przesadziłem, poczułem się jak w domu, a to był hotel i jeszcze było bardzo mało ludzi, bo to był koronawirus. Ochroniarz, który był na dole w hotelu, zwrócił mi uwagę i powiedział: no, jesteśmy w trakcie restrykcji koronawirusowych, jak jeszcze raz cię z kimś zobaczę, to cię wyrzucimy z hotelu. I on to powiedział w takim tonie lekko sarkastycznym, w sensie wiadomo, o co chodzi, on widział, że jestem dziwką i najgorsze było to, że ja niektórych tych klientów, co wpuszczałem, to byli tacy starzy. <laughs> Miałem takiego klienta sześćdziesięcioletniego, którego lizałem mu tyłek i on chyba nie miał zębów z przodu.